Dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku. Ostatnio było o patologiach agencyjnych, tym razem będzie o patologiach klienckich, więc też całkiem ciekawy temat. To jest oczywiście moja perspektywa, żeby nie było, natomiast też trochę tych klientów poznałem. No i przejdźmy sobie przez takie różne rzeczy, które no w sumie to mnie denerwują i myślę, że warto na nie zwracać uwagę. Pierwszy punkt, teraz umowa, umowa i ruszamy teraz szybko, od razu. Najczęściej jest tak, że przychodzi taki klient, chce wszystko na już, no dosłownie na, na jutro. No i teraz pytanie, dlaczego on nie zrobił tego wcześniej? Co się takiego wydarzyło, że to jest nagle tak potrzebne? Dlaczego nie można dobrze przygotować strony, nie można przygotować dobrze analityki, kodów, kampanii, tylko ruszamy już tak na szybko. To już u mnie się zapala taka <laughs> czerwona flaga, że coś tutaj może być nie tak i ten klient zaraz odejdzie. A często tak jest niestety. Czyli jeżeli klient dosyć szybko przychodzi, to też dosyć szybko odchodzi. Jest to takie dosyć denerwujące, bo wkładamy w to pracę, staramy się to wszystko zrobić na życzenie, żeby było w miarę szybko, a potem po miesiącu, dwóch na przykład się żegnamy po coś tam. Więc szybkie nawiązanie współpracy i szybki start zwykle nie kończy się dobrze. Kolejna rzecz, która może być ciekawa, to testowanie. Testowy miesiąc, testowanie różnych agencji w tym samym czasie, testowanie dwóch kampanii w tych samych, samym czasie na różnych kontach. No ogólnie testy są spoko, tak? Tylko muszą mieć sens i, i żebyśmy wiedzieli, o co dokładnie chodzi, bo jeżeli dwie strony testują dwie różne agencje, no to jedna strona może mieć chociażby inną markę, lepszy brand, lepiej zbudowaną historię. Testowanie na dwóch różnych kontach w tym samym czasie, no nic, nic nam nie pokaże, no bo i tak zawsze wygra tylko jedno konto z dłuższą historią. A po drugie też no fajnie jest popracować na koncie chociażby dwa trzy miesiące, żeby móc cokolwiek zrobić, żeby móc cokolwiek zoptymalizować albo się dowiedzieć, jak to się sprzedaje. Testowanie ogólnie jest fajne, ale musi mieć sens, tak? Jeżeli wymagamy wszystkiego w ciągu miesiąca, no to raczej się to po prostu nie, nie uda i nic z tego nie będzie. Jeden miesiąc jest tak naprawdę na uruchomienie i sprawdzenie, czy to wszystko wchodzi, czy to wszystko działa, czy się zlicza, czy odpowiadamy na właściwe zapytania użytkowników. Natomiast bez danych, bez feedbacku, no tego nie będziemy wiedzieli, więc takie wrzucanie kampanii na miesiąc, dwa raczej nie ma sensu, bo po miesiącu tak naprawdę można coś powiedzieć, jak to wszystko działa. No pewnie coś tam wpadnie po paru tygodniach i fajnie, jeżeli to wpada. Natomiast trzeba trochę więcej czasu niestety. Myślę, że tak samo działa to w Facebooku i w podo- podobnie w różnych innych mediach, jak w Google Adsach, więc dajcie proszę troszkę czasu, żeby mogło się to zoptymalizować i żeby chociażby agencja, freelancer e, mogli coś na ten temat powiedzieć.
Kolejny punkt. Oni mają taką sprzedaż i tak, i ja też tak chcę. Czyli co, kopiujemy ich markę, kupujemy ich sklep i robimy wszystko tak samo jak oni, to będziemy mieli taką samą sprzedaż. No nie, nie do końca, no bo pewnie konkurent, który ma teraz fajną sprzedaż, a ty jeszcze nie, pewnie musiał zainwestować w różne działania, w różne media, w marketing. Musiał zainwestować na przykład w Facebook Ads, w S E O, chociażby TikToka, w jakieś rzeczy wiralowe i tak dalej. A strategia typu kopiuj wklej, bo oni też tak mają i spodziewanie się takich samych efektów raczej no nie zadziała, tak? Bo pamiętajmy, że to jest pewna mieszanka, a nie tylko jedno działanie albo kilka działań i to nagle buduje nam dokładnie taki sam brand. No nie. Okej, jeżeli ktoś zrobił coś fajnego, możemy się tym zainspirować, zrobić po swojemu, spoko. Natomiast kopiowanie i wklejanie i spodziewanie się takich samych efektów raczej nam nie zadziała. No i też jeżeli jesteście młodym brandem, młodym, e, młodą firmą, która dopiero zaczyna na rynku w jakiejś tam branży, no to też wiadomo, że będzie trzeba trochę więcej czasu, żeby sobie to wszystko zbudować i od waszej kreatywności i od tego, ile chcecie pracy w to włożyć, będzie zależała też sprzedaż i działanie tych różnych działań płatnych, jak kampanie i tak dalej. Więc no niestety jest to długi proces i też wymaga od samego właściciela, od marketingowca zaangażowania po prostu. Nie, nie zadziała to tak, że ciach, robimy to samo co oni, wrzucamy i mamy takie same efekty. No niestety nie jest to takie proste. Kolejny punkt, brak wprowadzania zmian. Bardzo często też niestety z klientami pojawia się taki problem, że potrzebujemy coś zrobić na stronie i tego nie można zrobić. Typu wklejenie jakichś tam rzeczy do analityki, poprawa czegoś na stronie, na przykład nie działają płatności albo nie można ich zliczyć, no i nie możemy się doprosić, żeby to w odpowiedni sposób poskryptować, żeby to możliwe było w ogóle do zliczenia. No i tak przypominamy się, wysyłamy przypomnienie, z tego robią się już miesiące, deweloper jest oczywiście nieuchwytny albo go nie ma w ogóle, no i tak czekamy na nieszczęśliwe zakończenie. Więc jeżeli klient nie wprowadza zmian żadnych, o które prosimy, no to ja się już nauczyłem, żeby takie współpracę po prostu zakończyć po jakimś czasie, bo wiadomo, że z tego nic dobrego nie będzie. No klient oczywiście będzie niezadowolony, natomiast niestety nie kończy się to dobrze, no bo nie ma tego nawet potem jak w odpowiedni sposób optymalizować. Więc te zmiany, które wysyła agencja łamane na freelancer, mają pomóc temu wszystkiemu, tak? Mają na celu to, żeby to dobrze działało. Jeżeli tego nie zrobimy, to niestety nie będzie to dobrze działać. Kolejny punkt całkiem ciekawy. Nie ma efektów takich jak chciałem, więc nie będę płacił. No i to trochę jest takie przykre, no bo wkładamy pewną pracę, instalacja kodów, konfigurowanie kampanii, cała ta instalacja, implementacja kampanii, a potem się okazuje, ok, to wam jednak nie zapłacę, bo się nie sprzedało tak jak myślałem albo tak jak chciałem. No niestety, kurczę, to chyba tak nie działa w życiu, że jak ktoś jest niezadowolony, to po prostu nie płaci. No bo jednak agencja albo freelancer wkłada w to pracę, stara się, żeby to zadziałało.
Pokłada w tym jakieś, jakieś działanie, poświęca na to czas, więc też wypadałoby chyba za to po prostu zapłacić. Kolejny ciekawy punkt, wydaje mi się, brak przyjmowania krytyki odnośnie brandu, sklepu, działań, wszystkiego. I tutaj czasami ktoś się obraża albo mówi, że to nieprawda. Natomiast to też, jeżeli agencja albo freelancer wysyła ci takie sygnały, no to warto byłoby się nad tym zastanowić, czy to czasem nie ma sensu, tak? Te, te, ta krytyka, te, te wskazówki mają służyć temu, żeby po prostu było lepiej. Kiedyś mieliśmy taki przypadek, że pewien sklep sprzedawał produkty przez e-commerce, natomiast te same produkty można było kupić gdzie indziej po prostu taniej. No i dlaczego nie sprzedajemy tyle, ile oni? No bo oni mają taniej. No to co możemy zrobić? No, no właśnie co? No bo dlaczego ci użytkownicy mieliby kupować u was, tak? Co takiego może ich do tego przekonać? Co możemy im dać dodatkowo? No sama kampania albo cokolwiek byśmy nie robili, jakieś cuda na kiju, no to nie przekona tych ludzi do tego, żeby kupić w tym sklepie, jak mogą kupić sobie gdzie indziej, mają taniej i pewnie jeszcze szybszą wysyłkę, więc po co? Więc czasami są takie problemy i warto to przyjąć po prostu na klatę i pomyśleć, ok, to, to musimy zmienić, albo to się nie będzie sprzedawać tak dobrze, jak myśleliśmy, no bo tutaj mamy właśnie powód. Kolejny punkt, z którym e, też się spotkałem, to zrywanie umowy już teraz, nagle. Że tam kończymy współpracę z końcem miesiąca i już do widzenia. No spoko, jak naprawdę coś ktoś odwalił, że tak powiem, i zrobił bardzo źle, coś naruszył poważnego, jakieś aspekty prawne, albo ta kampania w ogóle poszła w kosmos i nie wiadomo gdzie. Jeżeli jest poważny błąd, to jak najbardziej wypowiedzenie umowy w trybie natychmiastowym powinno mieć miejsce. Natomiast jeżeli sobie działamy i wszystko jest transparentne i nagle ktoś tą umowę zrywa, tak po prostu, to też nie wiadomo, o co tutaj chodzi i to jest taki trochę szok, bo zwykle, przynajmniej ja się tak staram współpracować z klientami, że mamy wszystko transparentne, wiemy, w jakim kierunku idziemy. Nawet jak idzie nam źle i wiemy, że to się zakończy źle, no to spoko, no w sensie to musimy zakończyć tą umowę, przekazać dostępy, wszystko w porządku, tak? Tak bywa, że czasami się uda, czasami się nie uda i już. Natomiast taki strzał jest trochę niespodziewany i pewnie też dla, dla agencji może być trochę szokiem, więc warto pogadać sobie szczerze, co nie odpowiada, niż tak zrywać, bo czasami to mogą być naprawdę relacje, a nawet nie wyniki, więc myślę, że szczerość w tej współpracy jest dosyć istotna. Kolejny punkt dosyć ciekawy, wiem lepiej, poklikam. Och, to jest po prostu koszmar dla wszystkich agencji i freelancerów. Nie ma chyba nic gorszego niż wprowadzenie zmian przez klienta na koncie. To była anegdota, którą uwielbiam. Jedna pani sobie tak poklikała i wprowadziła jakieś pięćset słów na koncie z rekomendacjami, potem musieliśmy tego szukać na całym koncie, a dodała po prostu wszystko, co możliwe. No i nagle wydatki poszły do góry. Jak wydawaliśmy tam bodajże dwieście trzysta złotych dziennie, to nagle się zrobiło dwa trzy tysiące.
No i co taka, tak wzrosła ta branża, ta kategoria, tyle osób potrzebuje tych usług. No i się okazało, że tam jest po prostu cała litania różnych niesamowitych słów, nie do końca związanych z tym biznesem. No i było trzeba tego szukać, odkręcać, no masakra. Więc proponuję, jeżeli za coś płacicie, to pozwólcie agencji freelancerowi działać. Płacicie za to, niech on się tym zajmuje, nie musicie w to ingerować. Jasne, możecie sobie podglądać konto, możecie sprawdzać jakieś zmiany, możecie podpytywać, natomiast klikanie może przynieść dużo szkód, a to też no, po części oczywiście wasze pieniądze, wasz budżet, więc e, znaczy po części, w całości w sumie. To i możecie sobie zrobić tym po prostu dużą krzywdę, a trochę szkoda. E, więc tego, tego nie polecam, żeby, żeby robić. Jeżeli macie jeszcze jakieś rzeczy, które wpadły wam do głowy, to zapraszam do komentowania. Bardzo chętnie też przeczytam, e, posłucham. E, no i zapraszam do kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że było fajnie. Dzięki.